Witam serdecznie na kanale Centurion Przedstawia. Słuchajcie, to jest taki film, który trzeba nakręcić, dlatego że po prostu okoliczności nowe powstały, wyłoniły się. Jakie to okoliczności? Otóż pod filmem, który w porozumieniu z Tomkiem Forysiem nakręciłem, hashtag pasja noże, nominowany Jacek Lewoń, nasz kochany leśny druh, napisał tak: Centurionie, oficjalnie zostałeś gospodarzem akcji hashtag pasja noże. Gratuluję i cieszę się bardzo, że wymyśliliście taką akcję. Jestem ogromnie zaszczycony, że nominowałeś właśnie mnie jako pierwszego z leśnych druhów na tą super akcję. Obecnie jestem poza granicami naszej kochanej ojczyzny i nie mówię, że nie podejmuję rękawicy, ale nie bardzo mam czym i jak nakręcić. Nie mam swoich nożyków, aby coś zaprezentować. W Polsce będę dopiero dwudziestego ósmego września. Nie bardzo wiem, co zrobić i bardzo proszę Cię o radę, leśny bracie. No i tutaj mam e, odpowiedź moją. Jacku, umówmy się zatem, że Ty jako nominowany odpowiesz, jak wrócisz. Ja natomiast nakręcę jakiś film, wyjaśnię to i nominuję kogoś innego. No i tutaj w kolejnym e, poście Jacek Lewoń bardzo przeprasza za zaistniałą sytuację. Jacku, kochany druhu, to nie jest twoja wina, że po prostu tak wyszło. No, ja nie wiedziałem, nominowałem ciebie, nic tutaj nie ma żadnej twojej winy. Natomiast co chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć to, że sytuacja jest taka, Jacek Lewoń opowie nam o tym, czym są dla niego noże w ramach pasji. Natomiast ja chciałbym po prostu nominować jedną osobę. Mam nadzieję, że zgodzi się. I to jest Szokork. Zacny Szokork. Szokorku, opowiedz nam, prosimy. Tutaj, korzystając z sytuacji, bardzo chciałbym pozdrowić Andrzeja Jelinowskiego. Słuchajcie, wspaniały, bardzo Tutaj komentarz napisał. Gdy nie mam przy sobie noża, a raczej gdyby tak się zdarzyło, to czułbym się z tym bardzo źle. To tak jakbym wyszedł z domu i zapomniał ręki. To jest mój nałóg, <laughs> z którego nigdy nie zrezygnuję, bo dobrze się z nim czuję. Fascynuje mnie ta ukryta moc stali, to co można tym pięknym, uniwersalnym narzędziem robić. Czy to w kuchni, czy w lesie, gdziekolwiek. Chyba nie ma drugiego takiego narzędzia tak uniwersalnego. Pozdrawiam serdecznie wszystkich leśnych druhów. Andrzeju, kupiłeś mnie, urzekłeś mnie tą wypowiedzią. Ja w tym momencie przypinam twój komentarz, ponieważ mi się bardzo podoba. Jeżeli ktoś cię przebije, to odepnę i przypnę tamten, ale wspaniała rzecz, wspaniała rzecz. Bardzo cię pozdrawiam. Słuchajcie, przeczytajcie ten komentarz jeszcze raz i zobaczcie właśnie, co to znaczy pasja. Ci, którzy z was nie kręcą, jeżeli mogę, to zachęcam was z całego serca do tego, żebyście pozostawili komentarze. Możecie zrobić u mnie na kanale, u Tomka Forysia na kanale, albo u Szokorka na przykład, który mam nadzieję, że podejmie, że tak powiem, pałeczkę, że tak powiem, w postaci noża. Nie nazywajmy tylko tego żadnymi challenge'ami, rękawicami, wyzwaniami, bo jeszcze raz powtarzam, nie chcemy ducha współzawodnictwa i rywalizacji. Kochani leśni druhowie, bardzo się cieszę, że mogłem znowu do Was powiedzieć, choć było to nieplanowane, tak spontanicznie, tak na kolanie, ale cóż, korzyść z tego taka, że znowu mogłem Wam coś pokazać. Jeszcze Wam coś pokażę, słuchajcie. Ten dźwięk, jakby kręgosłup nastawiać. Trzymajcie się.